Kupując nowe mieszkanie na kredyt, warto sprawdzić, czy deweloper oferuje doradztwo kredytowe. Często jest ono bezpłatne i oszczędza nam czas. Jeżeli mamy taką możliwość, skorzystajmy z tej pomocy. Doradca w naszym imieniu negocjuje warunki z bankiem i pomaga w uzyskaniu, przekazywaniu niezbędnych dokumentów. Jednym z błędów, jakie możemy popełnić przy zakupie mieszkania na kredyt, jest podpisywanie umowy bez zrozumienia wszystkich zapisów jej treści. Teoretycznie każdy to wie, ale w praktyce wygląda to różnie. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na tabelę opłat i prowizji, warunki wypłaty transz i harmonogram wypłat. Możemy też sprawdzić, jak brzmi zapis o możliwości wcześniejszej spłaty kredytu i w sytuacji, kiedy będziemy spłacać kredyt wcześniej, czy nie będziemy płacić kary. Warto pamiętać, że prawie każdy kredyt możemy zmienić. Jeżeli z jakiegoś powodu chcemy zmienić kredyt, na który już się zdecydowaliśmy, możemy to zrobić, decydując się na kredyt refinansowy. Wciąż niewiele osób wie, że istnieje taka możliwość. Kredyt refinansowy to nowy kredyt, który zaciągamy na spłatę starego kredytu mieszkaniowego w nowym banku i na korzystniejszych warunkach.
Składanie wniosków do kilku banków budzi dosyć duże kontrowersje. To oczywiście zależy od tego, do ilu banków chcemy te wnioski kredytowe złożyć. Złożenie wniosków do 8, do 10 banków jest bezcelowe, bo w żaden sposób dodatkowy nas nie zabezpieczy, a obniży naszą ocenę punktową w Biurze Informacji Kredytowej. Natomiast bezpiecznym, optymalnym jest złożenie wniosków do 2, 4 banków. To całkowicie powinno już nas zabezpieczyć w całej procedurze ubiegania się o kredyt mieszkaniowy. O historii kredytowej trzeba myśleć przede wszystkim długofalowo, w perspektywie wieloletniej. O wysokości zdolności kredytowej decydują nasze dochody, ich wysokość, źródło uzyskiwania tych dochodów, regularność tych dochodów. Z drugiej strony o zdolności kredytowej decydują także nasze zobowiązania, czyli spłacane kredyty, spłacane karty kredytowe, liczba osób w gospodarstwie domowym. Sposobem na podwyższenie zdolności kredytowej może być zamknięcie pewnych produktów kredytowych. Jeżeli mamy na przykład kartę kredytową, z której nie korzystamy, ona jest w portfelu, ale jej w ogóle nie używamy, ona obniża naszą zdolność kredytową, gdyż bank traktuje to jako potencjalne zobowiązanie. Zamknięcie karty kredytowej spowoduje, że to nie będzie liczone do obciążeń w przypadku liczenia zdolności kredytowej i podwyższy to właśnie kwotę kredytu, którą możemy uzyskać.